Ciekawostka o mnie jest taka, że mam bardzo duży problem z uzewnętrznianiem się, z tym, co myślę, z tym, co czuję i przychodzi mi to z dosyć dużym trudem, dlatego weźcie sobie coś do picia, do jedzenia, bo dzisiaj troszeczkę sobie tutaj posiedzimy i powalczę sama ze sobą. Hejka kochani, ja jestem Iza i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Pierwszym filmem tego typu, dlatego że od wielu już tygodni siedzi mi w głowie bardzo dużo tematów, które ostatnio są cały czas wałkowane w tej naszej książkowej społeczności, w bookmediach, na temat hejtu, na temat braku możliwości wyrażenia własnego zdania, na temat presji, e, samotności i różnych, różnych rzeczy. Ja przygotowałam sobie tutaj takie, taki mały skrót tego, czym będę chciała się z Wami podzielić, ale może zaczniemy od genezy, jak w ogóle ten film w mojej głowie, jak ten pomysł się narodził. A rozpoczął się on od rozmowy z Antkiem, Antek Podłoga Czyta, kiedy to połączyliśmy się ze sobą jakoś tak bardzo spontanicznie przez telefon i zaczęliśmy rozmawiać o tym, co nas gryzie. No i okazało się, słuchajcie, że obydwoje jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu, w którym stwierdziliśmy, że jesteśmy najzwyczajniej w świecie zmęczeni social mediami, zmęczeni bookmediami i najchętniej to chcielibyśmy pracować sobie jak taki zwykły szary człowiek ósma szesnasta, mieć własny kąt, siedzieć w nim i, i nie robić nic poza tym. I czego to jest kwestia, bo to też staraliśmy się przeanalizować. Chcąc, nie chcąc, bo tak naprawdę książki to jest rozrywka, może ktoś nie traktuje tego jako rozrywkę, ale jest to po prostu kategoria rozrywkowa dla ludzi. My tworzymy content rozrywkowy. I gdzieś tam w momencie, w którym tworzysz content rozrywkowy dla ludzi, niekoniecznie wymaga się od ciebie, żebyś był wiecznie radosny, wiecznie uśmiechnięty, żebyś tworzył po prostu zabawny content, niezależnie od tego, jaki masz humor. Ale gdzieś tam samozwańczo my sami sobie tą presję nakładamy, bo ja na przykład doskonale wiem, że moi obserwatorzy nie mieliby z tym problemu, gdybym uzewnętrzniła się właśnie, że mam gorszy dzień, że jest mi smutno, czy gdybym zrobiła sobie przerwę od bookmediów, co zresztą pokazała moja przerwa na YouTubie. Ale gdzieś tam mam wrażenie, że my sami robimy z siebie troszeczkę taki produkt i bardzo często zapominamy o tym, że oprócz tego, że my robimy rozrywkę dla ludzi i jesteśmy dla nich tym takim miejscem, w którym mogą się gdzieś tam wychillować, sprawić sobie radość, zapominamy o swojej własnej przyjemności i o sprawianiu radości samym sobie, bo kiedy siedzi się w rozrywce na co dzień, bardzo łatwo jest o tym zapomnieć. Z moją tendencją do pracoholizmu i do fiksowania się na rzeczach, na których aktualnie się skupiam, popadłam w bardzo niebezpieczną skrajność, a mianowicie zamiast na przykład pójść do kina na trzygodzinny film, na który bardzo miałam ochotę, uznałam, że przez te trzy godziny równie dobrze mogę przeczytać książkę i wtedy będę miała dodatkowy content dla Was, będę mogła mówić o kolejnej książce we wrap-upie i gdzieś tam rezygnowałam ze swoich przyjemności na rzecz tego, żeby potem tworzyć dla Was content.
I tutaj pojawia się kolejny temat, czyli czytanie książek stricte pod recenzję i czytanie książek jako takich dla własnej przyjemności, bo tutaj znowu o tej przyjemności jest mowa. Na potrzeby tego filmu będę nazywała recenzowanie książek pracą, dlatego że ja nie traktuję tego jako pracę, ale jednak wiem, że mam z tego jakieś zyski finansowe, dlatego będę mówiła o tym jako o pracy. W moim przypadku, w momencie, w którym jednocześnie czytałam książki do recenzji i czytałam książki dlatego, że chciałam, bardzo mocno popadłam w taką niebezpieczną skrajność kolejną, czyli czytanie książek pod content, a nie robienie contentu pod to, co aktualnie czytam i na co aktualnie mam ochotę. Niedługo będę chciała zacząć wprowadzać zmiany, będę chciała zacząć to zmieniać, dlatego że po czasie po prostu zobaczyłam, że takie zachowania wprawiają mnie w bardzo duży zastój czytelniczy i wpędzają mnie w bardzo złe samopoczucie i podejście w ogóle do czytania. Dlatego że w moim przypadku granica między czytaniem do recenzji i czytaniem dla swojej własnej przyjemności była bardzo cienka i w pewnym momencie zaczęła się zacierać. Dlatego też ja tak naprawdę można powiedzieć, że w momencie, w którym nie odnajdywałam czasu na swoją własną przyjemność i nawet już w książkach troszeczkę przestałam znajdować tą przyjemność, to tak naprawdę można powiedzieć, że przez cały ten czas byłam w pracy i uwierzcie mi, na dłuższą metę to jest naprawdę wymęczające psychicznie i po czasie po prostu zaczynacie mieć tego serdecznie dość. Skoro już mowa o tej presji, którą my sami sobie nakładamy, to może troszeczkę o presji ze strony wydawnictw, presji czasu, presji ze strony ludzi, którzy nas oglądają. I myślę, że zacznę od tej presji, o którą dostawałam najwięcej pytań, czyli presja ze strony wydawnictw. Bardzo dużo też było pytań o to, jakie ja mam podejście do współprac i powiem Wam, że zauważyłam, że ze strony wydawnictw nie istnieje coś takiego jak taka presja, której musicie się trzymać, dlatego że nikt nie stoi nad wami z batem i nikt wam nie każe czegoś robić. I ja nauczyłam się przez ten cały czas, przez te miesiące, które spędziłam właśnie w bookmediach, że najważniejsze jest to, żebym ja była zadowolona ze swojej pracy oraz żeby to wydawnictwo było zadowolone. Dlatego ja nigdy nie biorę na siebie rzeczy, których nie jestem w stanie spełnić. Zazwyczaj, kiedy umawiam się z wydawnictwami na współpracę, nie podajemy konkretnego terminu, dlatego że to sprawia, że ja nakładam sobie po prostu to, o czym wcześniej mówiłam, czyli taki wewnętrzny przymus robienia czegoś, a w momencie, w którym wiem, że kiedy będę miała na przykład wenę i kiedy będę miała naprawdę fajną motywację i takie flow do tego, żeby na przykład zrobić jakieś fajne zdjęcia, to, że moja praca wypadnie dużo lepiej niż gdybym robiła to stricte pod kalendarz. E, oczywiście zdarzają się sytuacje, w których rzeczywiście muszę zrobić na przykład recenzję czy filmy na TikToku w konkretny dzień, ale jeżeli przykładowo mi się to nie uda, bo jestem oczywiście tylko człowiekiem, no to wtedy na przykład piszę do wydawnictwa, że słuchajcie, nie wyrobię się w terminie, ale na przykład w zamian za to jestem w stanie zaproponować Wam jakieś dodatkowe działania, o których nie było wcześniej mowy i uznaję po prostu, że to jest w pewien sposób taka rekompensata.
Więc ja nie odczuwam presji ze strony wydawnictw. Uwierzcie mi, że ludzie, którzy pracują w wydawnictwach, tak samo jak wy, są ludźmi i mają świadomość tego, że różne rzeczy mogą się dziać. Czasami wpadacie w zastój czytelniczy. Nie macie czasu. Coś się wydarzyło prywatnie. I uwierzcie mi, nikt was nie będzie za to karał i gonił was z widłami, więc o to się absolutnie nie martwcie. W kwestii presji czasu, no to tutaj tak jak mówiłam, ja staram się nie zamykać w konkretnym przedziale czasowym, żeby po prostu to wszystko sobie tak fajnie płynęło i żebym miała flow. No i ostatnia kwestia, czyli presja ze strony osób, które nas obserwują. Ponownie, mam wrażenie, że akurat ludzie, z którymi ja mam do czynienia, ludzie, którzy mnie obserwują, są niezwykle życzliwi i niezwykle tacy otwarci, ludzcy i empatyczni i są w stanie w wielu momentach mnie zrozumieć. Jednakże ostatnio pojawiły się głosy, że pewne osoby, pewni twórcy robią pewne rzeczy źle, ponieważ e, piszą zbyt krótkie recenzje, nie mówią w nich za dużo o fabule, zdjęcia skupiają się bardziej na nich niż na książce. I powiem Wam, że troszeczkę tego nie rozumiem, dlatego że to, co ja zawsze wyznaję i to, co polecam, żebyście teraz sobie jakoś zanotowali w głowie, zawsze najważniejsi w tym wszystkim jesteście Wy, ale nie mówię tutaj o tym, że Wasze zdanie jest najważniejsze w każdej kwestii. W kwestii tworzenia kontentu, które Wy tworzycie, Wasza satysfakcja z Waszej pracy jest najważniejsza. To, jak piszecie recenzje, to, jak robicie zdjęcia, to, na jakie działania umawiacie się z wydawnictwem, wszystko to ma być w zgodzie z Wami. W drugiej kolejności ma być zadowolone wydawnictwo, które z Wami współpracuje, które Wam zawierza, które wysyła Wam te książki, bardzo często Wam płaci, dlatego że tak naprawdę to są jedyne dwie jednostki, które mają kluczowe znaczenie w tworzeniu czegokolwiek. To, jak inni to odbiorą i jak to ocenią, to jest tylko i wyłącznie ich zdanie, ale postawmy się teraz na przykład na przykładzie osoby takiej jak ja, czyli twórcy, który no już ma jakieś tam doświadczenie, nie powiedziałabym, że jakieś ogromne, ale jakieś mam. I w momencie, w którym przykładowo recenzuję ten sam tytuł z innym twórcą, nigdy nie patrzę na to, jak on względem mnie recenzuje książki, jak on względem mnie tworzy content, dlatego że jedyny content, który powinien mnie interesować tak naprawdę i który powinnam oceniać, to jest mój własny. Dlatego, że gdybym miała na wszystkich patrzeć przez swój pryzmat, to naprawdę byłabym bardzo nieszczęśliwym człowiekiem, który porównywałby się po prostu do wszystkich. A temat porównywania się do innych w bookmediach jest naprawdę, naprawdę bardzo częsty i wiele osób ma z tym problem. Wiele osób właśnie przez ten aspekt chciało rezygnować z bookmediów, straciło do tego taką pasję i taką najzwyczajniej w świecie chęć przez to, że inni mają lepiej, a robią mniej, albo komuś wyszło, bo miał farta. Tak samo w kwestii współpracy z wydawnictwami. Nigdy nie patrzcie na to, ile wy robicie względem innych osób i na ile na przykład wasza praca jest miarodajna względem pracy innych. Pamiętajcie, że każdy umawia się z wydawnictwem na konkretne działania. Każdy te działania może mieć inne, więc jeżeli przykładowo uznacie, że ktoś zrobił za mało, to niekoniecznie znaczy, że zrobił za mało dlatego, że po prostu mu się nie chciało, a może zrobił mniej niż wy, dlatego że właśnie na to się umówił. Więc pamiętajcie o tym, żeby jeżeli chcemy kogoś oceniać i jeżeli chcemy na kogoś patrzeć, zawsze w pierwszej kolejności patrzmy na siebie, ale nie patrzmy na innych przez pryzmat swojej własnej osoby jako twórcy. Teraz kwestia, o którą też było bardzo dużo zapytań, czyli jak radzić sobie z hejtem, jak tak naprawdę wyglądają prywatne relacje z ludźmi z bookmediów, czy jestem osobą samotną, bo takie pytania też były. I może zaczniemy od tego hejtu. Mam wrażenie, że w bookmediach bardzo dużo złego się ostatnio podziało, dlatego że kiedy wrócimy do takiej pierwotnej myśli założenia bookmediów, to jest to społeczność, która ma mówić o książkach, która ma wyrażać swoją opinię, która ma się dzielić swoją opinią, która może tworzyć fajne rzeczy graficznie na przykład odnośnie książek, które nam się podobają bądź nie. I tak naprawdę ten hejt jest tutaj tak naprawdę w większości przypadków bezpodstawny i widzi się to głównie w przypadku takich książek, na przykład jak Rodzina Monet, która jeżeli zostanie zhejtowana, no to za chwilkę po prostu ludzie, którzy mają inne zdanie na temat książki, e, przybiegają i zaczynają tą osobę po prostu szkalować. A prawda jest taka, że ja zawsze staram się myśleć ze swojej perspektywy i z mojej perspektywy, jeżeli ktoś kiedykolwiek powiedział mi, że nie jest w stanie przebrnąć przez Zakon Drzewa Pomarańczy, dlatego że pierwsze dwieście stron jest nudne, nigdy nie powiedziałam, że ta osoba nie ma gustu, nigdy nie powiedziałam, że na przykład nie nadaje się do takiej literatury, że nie jest na tyle kompetentna, żeby ją zrozumieć, bo każdy z nas jest człowiekiem, każdy z nas jest inny i każdy z nas ma inne gusta. O gustach się nie dyskutuje, możemy jedynie, że tak powiem, wyrażać swoją opinię, a za naszą własną opinię nigdy nie powinniśmy być szkalowani, wyzywani czy nękani, dlatego że żyjemy w wolnym kraju, jest demokracja, więc jakby tego się trzymajmy. Kolejna kwestia tego dotycząca to to, że każdy powinien mieć możliwość wyrażania własnego zdania, zwłaszcza że w większości wyrażamy zdanie na temat książek i to jest okej. Jeżeli wyrażamy zdanie na temat y, ludzi i jest ono niepochlebne, przydałoby się, żebyśmy najpierw tą osobę poznali. I tutaj takim smooth move przechodzimy troszeczkę do tych właśnie relacji w bookmediach, bo bardzo dużo osób zastanawia się pewnie, jak to wygląda od kuchni, czy to prawda, że my się wszyscy rzeczywiście za kamerą, na, poza zdjęciami, poza filmami na TikToku lubimy. Słuchajcie, prawda jest taka, że Przyjaciel przyjacielowi nierówny i tak naprawdę nigdy nie jest tak, że trzymamy się po prostu wszyscy razem w jednej grupie, nigdy nie jest tak, że wszyscy po prostu lubimy się na równej płaszczyźnie. Ja przykładowo zawierzam swoje sekrety i gdzieś tam ufam i szukam wsparcia w dosłownie paru osobach, to są głównie dziewczyny, jeżeli mnie oglądacie, gdzieś tam obserwujecie, to na pewno wiecie, o kogo chodzi. A prawda jest taka, że my nie musimy się wszyscy lubić i my nie musimy wszyscy pałać do siebie sympatią, żeby tworzyć fajną społeczność. Przykładowo ja wychodzę z założenia, że bookmedia i ludzie z bookmediów nie są moją rodziną, ja nie traktuję ich jako rodzinę, ale jeżeli zdarzy się, że osoba, z którą mam gorszy kontakt albo za którą nie przepadam, będzie w gorszym momencie w swoim życiu i akurat tak się zdarzy, że będzie na przykład potrzebowała mojej pomocy, albo ja uznam, że chcę jej pomóc, że chcę tym wsparciem być, to oczywiście ja zawsze tym wsparciem będę, dlatego że tak po prostu nakazuje mi moje bycie człowiekiem i tak nakazuje mi mój charakter, który jest po prostu nie do zmiany i nawet jeżeli ja za kimś nie przepadam, czy kogoś nie lubię, to nie znaczy od razu, że my jesteśmy największymi wrogami i że my po prostu, wiecie, udajemy, że się lubimy, a w rzeczywistości jest kompletnie inaczej, e, dlatego że po prostu tak wyglądają relacje międzyludzkie, więc jeżeli chcieliście znać odpowiedź, nie, nie wszyscy się lubimy, ale czy to nie oznacza, że możemy po prostu być dla siebie mili i funkcjonować wspólnie? Nie wydaje mi się. Pogoń za premierami i krótka żywotność książek to jest kolejny temat, o którym chcieliście, żebym się wypowiedziała. Mowa tutaj głównie o tym, że tych premier w miesiącu pojawia się naprawdę, naprawdę cała masa i uwierzcie mi, ja bardzo mocno to teraz odczuwam, dlatego że w ciągu ostatnich dwóch dni kurier przyszedł do mnie z siedmioma paczkami z najnowszymi premierami albo z zapowiedziami i jest to naprawdę cała masa książek. I z jednej strony to jest bardzo dobre, dlatego że tych tytułów jest naprawdę dużo i ta różnorodność po prostu pozwala nam na pochłanianie takich tytułów, które rzeczywiście będą nam pasować, bo mamy w czym wybierać, ale z drugiej strony bardzo jest mi przykro, że niektóre książki po prostu przepadają w tej fali nowych tytułów i nowości, dlatego że przykładowo Babel czy Dzień Nastania Nocy, mimo tego, że to są książki, które za granicą robiły ogromną furorę, mam wrażenie, że w Polsce przeszły w sumie bez większego echa i tak naprawdę niewiele się o nich mówiło. I jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo te premiery bardzo szybko się pojawiają i potem bardzo szybko znikają i te, które rzeczywiście na ten rozgłos zasługują, bardzo często go nie dostają i to jest naprawdę, naprawdę bardzo smutne. I gdzieś tam Mam wrażenie, że trzeba po prostu znaleźć takie wyśrodkowanie i sięgać zarówno po te takie premiery, które rzeczywiście nas interesują, ale też po te takie starsze tytuły, żeby po prostu w życiu nastąpił balans. Ostatnio pojawiła się też drama, o której ja dowiedziałam się po czasie, nie ukrywam, kiedy już tak naprawdę to wygasło, dowiedziałam się, że istniała jakaś drama odnośnie tego, że TikTok Book Club nie zasługuje na taki hype, jaki dostał, że nie powinno być o nas tak głośno i ogólnie dlaczego ludzie na przykład podchodzą do nas po zdjęcia na targach. I powiem Wam, że to jest kolejna kwestia tego, jak postrzegają Cię ludzie i tego, jak tak naprawdę działa społeczność. Dlatego, że na czym tak naprawdę polega hype? Ja z wieloma rzeczami, które mają ogromny wydźwięk i o których mówi się po prostu cały czas i non-stop są na językach, z bardzo wieloma z nich się nie zgadzam. Ale dlaczego? Dlatego, że ja sama tego nie oglądam, ja sama tego nie śledzę. Ale skoro pewne tematy i pewne osoby na tym topie są, to znaczy, że tą topkę ustalają inni ludzie, ludzie, których to interesuje. Dlatego w momencie, w którym ktoś mówi, że na TikTok Book Club jest hype, to ten hype nie jest niezasłużony, dlatego że ludzie, którzy go stworzyli, sprawili, że ten hype jest. Czy jest zasłużony? Według ludzi, którzy nas oglądają i według ludzi, którzy postanowili nam w pewien sposób zawierzyć, oglądać nasz content, wspierać naszą twórczość, jest to zasłużone. Więc tutaj możemy się kłócić, możemy dywagować, ale prawda jest taka, że to, czy coś jest warte poznania, czy nie, o tym decydują ludzie, którzy ten content będą oglądać i na tym najbardziej się w tym momencie skupiamy. I bardzo często też w takich sytuacjach podważa się ogólnie autentyczność osób, autentyczność tego, co robią, tego, co mówią, tego, jakimi są ludźmi. I tak jak już wspominałam, oczywiście mnie nie może ocenić nikt, kto mnie nie zna. Ale jak tak naprawdę w tym wszystkim pozostać sobą? Bo bardzo często mówi się o tym, że gdzieś tam przepadamy, gdzieś tam wymyślamy jakieś rzeczy tylko po to, żeby robić, a nie dlatego, że mamy na to ochotę, co ja zresztą też miałam tendencję do robienia przez jakiś czas, dlatego tak jak mówiłam, będę starała się to zmieniać. Pamiętajcie, że ludzie lubią Was za to, jacy jesteście. I nawet jeżeli nie traficie do jakiegoś miliarda osób, to prawda jest taka, że znajdą się osoby, dla których Wy będziecie ważni, Wy będziecie cool i Wy będziecie dla nich osobami, które sprawiają im komfort, sprawiają im radość i z którymi w jakikolwiek sposób mogą sympatyzować albo się utożsamić i tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli lubicie, tak jak ja, filmy Marvela, lubicie krwawą fantastykę, jara Was Szkocja, lubicie latynoską muzykę, to już mamy po prostu te pierwiastki, które nas ze sobą łączą, ale niekoniecznie ludzie, którzy oglądają mnie i mają wiele wspólnego ze mną, poczują to samo połączenie z osobą, z którą na przykład ja się zadaję i z osobą, z którą ja sympatyzuję. Więc trzeba pamiętać, że ludzie lubią Was za to, jacy jesteście. I tak naprawdę w momencie, w którym jesteście sobą, to Na pewno znajdzie się ktoś, kto będzie Was, że tak powiem, nie chcę powiedzieć, że podziwiał, bo to jest troszeczkę za duże słowo, ale na pewno znajdzie się osoba, dla której wasza persona i wasza kreacja w internecie będzie interesująca. No i tak zbliżając się powoli do końca, opowiem Wam troszeczkę o moim podejściu do zmęczenia social mediami, do em, tworzenia safe space, bo o tym się też bardzo dużo mówiło i o tym, czy chciałam kiedyś z bookmediów zrezygnować. I zacznijmy może od tego safe space, bo wokół tego też budziły się ostatnio jakieś dziwne kontrowersje. Ja nigdy nie powiedziałam, że chcę budować safe space, ponieważ uznaję, że internet sam w sobie nie jest safe space i to nie jest miejsce, w którym zawsze każdy jest w stu procentach bezpieczny i będzie w stu procentach zrozumiany. Ja wyznaję bardziej zasadę jednostkową i nie uważam, żeby wszystko, co robię i wszystko, co mówię, miało sprawić, że ktoś w miejscu, w którym jestem w internecie, znajdzie sobie jakiś taki, wiecie, komfortową, bezpieczną przestrzeń. Bardziej chciałabym po prostu, żebyśmy traktowali to jako odnajdywanie w konkretnej jednostce rzeczy, z którymi możemy sympatyzować i odnajdywanie w konkretnych osobach jakiegoś takiego wewnętrznego komfortu. I tutaj ponownie, każdy człowiek inaczej definiuje komfort, każdy z nas inaczej definiuje bezpieczeństwo, więc w momencie, w którym ja jestem komfortową osobą dla niektórych, dla innych kompletnie taka nie będę. I tak samo zresztą wszyscy, których znam, wyznają mniej więcej taką samą zasadę jak ja. Nie wpychajmy wszystkich do jednego wora i nie definiujmy po prostu safe space i nie definiujmy komfortu, dlatego że to zależy od człowieka i tak naprawdę na tym powinniśmy się skupić. Czy chciałam kiedyś zrezygnować z bookmediów? Szczerze Wam powiem, oprócz tych wszystkich momentów, w których rzeczywiście miałam masę zwątpienia, gdzieś tam zastanawiałam się, po co jest to wszystko, nigdy nie chciałam z bookmediów rezygnować. Ogólnie nigdy nie chciałam rezygnować z mediów, dlatego że po pierwsze, uwielbiam to robić, po drugie, uwielbiam to, jak ludzie reagują na moją pracę, na to, jak mnie odbierają i to jest niesamowite i nie chciałabym nigdy w życiu z tego zrezygnować. Może ewentualnie zmienić troszeczkę content pod takim względem, żeby nie skupiać się stricte na recenzjach, bo jednak w tym świecie recenzenckim i świecie współprac z wydawnictwami jest bardzo wiele zatargów i gdzieś tam ludzi bardzo łatwo jest ocenić przez ten pryzmat. Ja raczej staram się po prostu płynąć z prądem, mieć flow, komu się to spodoba, to się spodoba, komu nie, no to zapraszam do innych twórców. Naprawdę, słuchajcie, są ich setki tysiące, jak nie setki tysięcy, więc pamiętajcie, że zawsze znajdziecie kogoś, kto będzie dla Was odpowiedni. I tyle. Moje postanowienia po tym filmie, bo stwierdziłam, że chciałabym coś tego rodzaju sobie stworzyć, założyć sobie pewne rzeczy. Po pierwsze, Nie będę się przejmowała tym, co mówią o mnie ludzie, którzy mnie nie znają. Nie będę patrzyła na ludzi przez pryzmat swojej własnej osoby, tego jak ja działam, ponieważ każdy działa inaczej. I do tej pory udawało mi się to, więc chciałabym po prostu te postanowienia podtrzymać. A z rzeczy nowych. Z rzeczy nowych chciałabym przestać gonić za moimi wyimaginowanymi pomysłami, przestać czytać książki stricte pod content, który sobie założę. Chciałabym dać sobie w tym wszystkim trochę więcej luzu, czytać to, na co mam ochotę, oddzielać czytanie książek do recenzji od czytania dla czystego fanu, pamiętać o tym, że ja też zasługuję na rozrywkę, mimo tego, że sama tworzę tego typu content, to sama zasługuję na to, żeby czasami pójść do kina, wrócić na siłownię, bo też bardzo zaniedbałam swoje inne pasje przez to, że właśnie tak bardzo zagłębiłam się w książki i w tworzenie tego wszystkiego. E, po prostu chciałabym w końcu odnaleźć taki bezpieczny, złoty środek, w którym wy będziecie dostawać fajny content, ja będę czuła się z tym dobrze, nie będę się z tym męczyć, nie będę się bez potrzeby wypalać i nie będę musiała się tym męczyć. Chciałabym po prostu, żeby to była dla mnie rozrywka i żeby to był dla mnie fun, dlatego że takie od początku było założenie tego wszystkiego. Dajcie mi znać, co w ogóle sądzicie o tych tematach, czy któryś z nich jest Wam bliski, czy spotkaliście się kiedyś z którymś z nich i czy chcielibyście dodać coś od siebie, ewentualnie się ze mną nie zgodzić. Ja oczywiście bardzo chętnie z Wami podyskutuję, możecie do mnie również pisać w wiadomościach prywatnych na Instagramie. No i co? Zapraszam Was do kolejnych filmów i mam nadzieję, że wszyscy zaznamy w najbliższym czasie troszeczkę spokoju, chillu i balansu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!